Bardzo dużo widziałem, że twórców ogłasza, że oni już kończą z freak fightami, bo im się nie podoba, w jaką stronę to idzie.
<laughs> Bo przegięło teraz akurat.
Tak, czyli tak, tak naprawdę jest dokładnie odwrotnie, czyli kończę dlatego, że już to się nie opłaca, a nie dlatego, że, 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 że nie
Tak. Nie spina te.
<laughs> Sumienie się odezwało.
ma tam pieniędzy, dokładnie. Jakbym miał powiedzieć, że z czegoś się cieszę, no to jeśli rzeczywiście będzie mniej tego wszystkiego, co się działo na konferencjach i tak dalej, to, to by mnie cieszyło, bo autentycznie to, co się działo, jak wiem, że można oczywiście chcieć tylko rozrywki, ale jakby rozrywka też powinna do czegoś prowadzić koniec końców, w sensie nie powinna być jakby totalnym, negatywnym zjawiskiem.
Papką.
A moim zdaniem wszystko, co się działo na tych konferencjach i wydarzeniach dookoła, sprowadzało się wyłącznie do negatywnych emocji. Do niczego więcej. Do tego, żeby uczyć młodzież, że konflikty rozwiązuje się siłą, przemocą, wrzaskiem, że nieważne są argumenty, ważne jest to, kto najgłośniej krzyczy, kto jest najbardziej wybujany i tak dalej. Jakby no te zjawiska, no zresztą to też był powód, dla którego ja się wycofałem, to moim zdaniem było, jest i było bardzo złe i do, to nie prowadzi do niczego dobrego. Natomiast jakby ten element walki osób popularnych mi zupełnie nie przeszkadza. Ja